Cześć Łobuzerka, witam Was wszystkich, kochani, bardzo, bardzo pięknie na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do nas, do Was, kochani, zmierza. Lecimy, kochani, z tematem. Zaczniemy od baranka, kochani, żeby zobaczyć, co też dzisiaj do nas zmierza, ale właśnie, dobrze, że mi się przypomniało i że mam karty pod ręką. Kochani moi, sprawdzamy, na co dzisiaj warto zwrócić uwagę, jaka jest energetyka dnia dzisiejszego, nad czym trzeba się tutaj, moi drodzy, skupić, bo bardzo często tak się układa tutaj, kochani, aura wokół nas, tak się układają, że tak powiem, energie, które mogą nas do czegoś, kochani, zmobilizować i bardzo warto czasami spojrzeć, żeby zobaczyć, co też tudzież, na co dzisiaj warto zwrócić uwagę. I sprawdzamy, moi drodzy. Karta, kochani, jest taka. Posłuchaj głosu serca. Kochani, cokolwiek i co dla nikogo by to oznaczało. Sytuacja przedstawia się, kochani, tak, że dzisiaj w większości czasu ja bym proponowała, żeby nie kierować się żadnym rozsądkiem, żadnymi, słuchajcie, um, um, podpowiedziami umysłu, tylko dzisiaj, kochani, kierujemy się głosem serca, słuchamy tego, co serce nam podpowiada, do kogo żywimy uczucia, przy kim czujemy się szczęśliwi, gdzie czujemy, że kwitniemy, a nie na przykład tkwimy w jakimś jednym określonym miejscu, bo boimy się za tym głosem serca gdzieś podążyć. Karta ewidentnie mówi, posłuchaj głosu serca. Cokolwiek by to nie znaczyło, serce w dniu dzisiejszym będzie nam, moi drodzy, bardzo dobrze podpowiadało. No i teraz przechodzimy do baranka. Baranek, baranek. To, co zmierza do baranka, moi drodzy, to zdenerwowanie. Nie wiem, czym baranek się będzie denerwował, nie wiem, co go będzie tak wzburzało, ale, moi drodzy, może to być taka sytuacja, powiedziałabym, wyznaczenia sobie, bo słuchajcie, to zdenerwowanie i wkurzenie się to jest jedno, ale ja tutaj też ewidentnie widzę sytuację, w której, kochani, możecie działać impulsywnie. E, powiedziałabym, e, bez zastanowienia, bez jakiegoś przemyślenia, bardzo często w afekcie, czyli wiecie, coś was wkurzy i bez przemyślenia możecie polecieć, e, powiedzieć, czy też bez zastanowienia się nawet klepnąć jakieś rzeczy, których potem możecie baranki żałować. Ja tutaj po prostu widzę taką opcję. Macie cel, stało się coś, co z was, coś was rozjuszyło i baranek po prostu bez namysłu, bez jakiegokolwiek chwilowego oddechu, kochani, gdzieś zmierza w kierunku, no niestety, no niestety, powiem niestety, dlatego że to powinno być delikatnie przemyślane, ale w kierunku powiedzmy tego, co chcę zrobić, co chcę poczynić. No i mogą, kochani, z tego potem być niezłe bigosy, tak? Bo no tak jak powiedziałam to wcześniej, czasami właśnie działanie w takim afekcie niekoniecznie jest dobre. Możecie się na przykład z kimś pokłócić, powiedzieć parę słów za dużo, no i niestety może się to różnie skończyć. Dobra, sprawdzamy byka.
Wow, kochani! No przyznam szczerze, że zaczęło się nerwowo i niestety byk dołącza tutaj zaraz do barana. Kochani, będziecie sobie brali bardzo dużo do głowy. E, aż was od tego ta głowa może, kochani, rozboleć. Mogą wokół was stać osoby, i na to bym bardzo tutaj mocno zwróciła uwagę, które e, mogą gderać nad waszymi głowami, mogą wprawiać was w taki stan, powiedziałabym, zdołowania, w stan, w którym będą wiecznie narzekać, będą wiecznie, że tak powiem, ciągnąć was w dół, będą próbowały w jakikolwiek sposób, kochani, pozbawić was pozytywnej energii. Uważajcie na takie osoby, bo ja ewidentnie widzę kogoś przy waszym boku, kto gdera wam nad głową i podpowiada bardzo złe i negatywne rzeczy. Nie słuchać takich ludzi, bo doprowadzi to do takiej sytuacji, w której będziecie czuć porażkę, będziecie mieć podcięte skrzydła, nie pójdziecie z czymś dalej. I powiedziałabym, że stan waszego umysłu może być um, dosyć opłakany, bo to jest taka sytuacja, w której aż trzymacie się za głowę po prostu i macie tego serdecznie wszystkiego dosyć. Coś was może wyprowadzić z równowagi, bardziej powiedziałabym, że ktoś. Dobra, co zmierza w kierunku bliźniąt? Bliźnięta, kochani, albo planują jakąś, jakiś wyjazd, podróż, albo są w tej podróży. To jest jedno. Dla jeszcze co niektórych otwartość na nowe rzeczy. Otwartość, nie wiem, na drugiego człowieka, otwartość na koncepcje, na pomysły, na plany. Co by to nie było, otwieramy się całym sobą na nowe możliwości. Będą też takie, kochani, osoby, które tutaj notabene w tej karcie mogą chcieć zamykać stare drzwi i otwierać się na coś zupełnie nowego i już nie patrzeć na nic. Na tej zasadzie, że jakbyście powiedzieli dosyć, okej, już nie będę stała w progu i, że tak powiem, wietrzyła tej chałupy, tylko zwyczajnie no, gdzieś tutaj się już podejmuję tą decyzję, nie będę się zastanawiać, tylko po prostu idę po całości do przodu, nie oglądając się wstecz, a nie oglądając się za siebie. Więc być może są takie bliźniaki, które do tego dojdą i w tym kierunku, kochani, gdzieś zaczną podążać z pełną otwartością serca na nowe możliwości. No dobrze, co zmierza w kierunku raka? Kochani, zawieszenie sytuacji, rak stoi w miejscu, rak nic nie zrobi, rak albo jakaś sytuacja, czy też otoczenie oczywiście raka zatrzymuje się w miejscu. Sprawy, które mają pójść do przodu, no ni choinki nie pójdą, kochani, do przodu. Dzisiaj zwyczajnie jest taka sytuacja stop. Zatrzymanie w miejscu, nic się nie zadziewa. Kochani, karta mówiąca również o tym, że może warto delikatnie przystanąć. Ci z Was, którzy nawet coś chcą zrobić, dobra, pierdzielić tego wisielca, idziemy naprzód, tutaj rozwalimy system. Świetnie, ale zanim to zrobicie, kochani, to spójrzcie na daną sprawę, zanim to zrobicie, zanim pójdziecie do, oczywiście do przodu, zastanówcie się nad tym, czy wszystko widzicie dokładnie tak, jak trzeba, bo to jest taki moment, przystań na chwilę, drogi raku, spójrz na tą sprawę inaczej niż dotychczas, albo nieco szerzej, albo odmiennie, albo oczyma czyimiś. Tak? Taka wskazówka. Co zmierza w kierunku lwa?
W kierunku lwa, kochani, zmierza sytuacja romantycznych uczuć, romantycznych wyznań, czasu spędzonego z romantycznym partnerem, partnerką. Stan cieszenia się emocjonalnego i uczuciowego bardzo mocno, czyli jeżeli wy dzisiaj posłuchacie głosu serca, to być może właśnie za tym sercem pójdziecie, a tym samym gdzieś będziecie na fali tych sercowych, kochani, klimatów. Soboleska, no to ja nie wiem, to ja nie wiem, ty tam weź włosy popraw. Ale bynajmniej w waszym kierunku ktoś może chcieć w pewien sposób, <laughs> um, sorry, wyznawać wam te uczucia, spotykać się z wami, z, e, umówić się z wami na randkę, moi drodzy, bo to jest takie wyznanie uczuć, rycerz na białym koniu, tatam, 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 dobra Sobolewska, to chodź, pójdziemy sobie na kawę. A Sobolewska mówi nie w tym momencie, bo jeszcze muszę sobie włosy uczesać. Wiem, o co chodzi, ale jest tutaj taki właśnie, taki, taka tendencja do tego, że randkujemy, ktoś jest przy nas, ktoś nam te uczucia wyznaje, my kierujemy się sercem, my się cieszymy emocjonalnie i uczuciowo. No dobra, świetnie. Lecimy dalej. Co zmierza w kierunku panny? Wow, diabeł. Kochani, macie diabełka, nie ma to tamto. W diable jest wachlarz możliwości. Kochani, możecie sobie wybrać, co chcecie. Ja polecam seksualność, namiętność i tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli panna stwierdzi, a nie, ja dziękuję bardzo za takie namiętności, ja to bym sobie jednak się troszeczkę pobała. No to sobie włączcie horror jakiś świetny, ale taki wiecie, no horror, tak, a nie tutaj jakaś, wiecie, trola. I że tak powiem, odpalcie tutaj, że tak powiem, system niepokojów, lęków i obaw, jak najbardziej. Pozwólcie sobie na takie strachy. Natomiast tutaj dodatkowo jeszcze możecie zostać zmanipulowani, sterowani przez kogoś, albo wy będziecie próbowali manipulować, kochane panny, kimś. Lęki, obawy, strachy, to co już powiedziałam, kochani, może się coś wam zgubić i będziecie tego szukać. Diabeł ogonem nakrył, nie wiadomo gdzie to jest. Może was ktoś oczarować do tego stopnia, że stracicie dla tej osoby, kochani, głowę. Ale pamiętajcie, weźcie tu, wrzućcie może w opcję fajnego seksu. Dobra, co zmierza w kierunku wagi? Yy, kochani, laseczka, to bardziej do, do mężczyzn mówię, kobieta, słuchajcie, znak ziemski typowo się tutaj przedstawił. Ktoś, kto daje wam poczucie bezpieczeństwa, stabilności, ugruntowania, mądrości, taka skarbnica wiedzy, moi drodzy. To może być wasza partnerka, ale co do której, kochani, nie macie żadnych wątpliwości, kto, która tutaj w, ba- w bardzo dużym stopniu, kochani, jest kimś, na kim wy możecie, kochani, polegać. Czas, w którym czujecie to bezpieczeństwo, powiedziałabym właśnie przy tej osobie, bardziej. E, oczywiście, kochani, e, to nie jest tylko do facetów e, ten przekaz, również do wag kobiet, tak, że kobieta może się tutaj gdzieś w tym otoczeniu, kochani, poczuć stabilna, bezpieczna, ugruntowana, posiadająca coś, mająca coś.
Coś, co dla niej będzie bardzo cenne i jakby w pewien sposób daje takie poczucie wytchnienia. Jest dobrze, nie muszę się o nic martwić, jest wszystko ustabilizowane. Więc ogólnie być może w, gdzieś w kręgu wagi ten dzień będzie podyktowany tym, że wszystko się ustabilizuje, ugruntuje, da Wam poczucie bezpieczeństwa. Będziecie mieć taką jakby tendencję do tego, że będziecie w posiadaniu czegoś, nawet uzmysłowienia sobie, że mam przy sobie cudownego partnera, który daje mi poczucie bezpieczeństwa, co jest, kochani, naprawdę bardzo ważne. Co zmierza w kierunku Skorpiona? Kochani, Skorpion, słuchajcie, wam powiem tak, karta ogólnie mówiąca o ciężarze, o sytuacji, że może, mogą się spiętrzyć obowiązki, będzie tego tak dużo, albo zmartwienia się spiętrzą, że gdzieś w pewnym stopniu, gdzieś niektóre skorpiony będą tego mieć aż nadmiar i mogą powiedzieć, nie no kuźwa, ja już mam tego dosyć, jest tego za dużo, jestem przemęczony, zmęczony tym wszystkim. Okej, wy to dociągniecie do końca, jeżeli to są obowiązki zawodowe, czy tam jakieś domowe, czy jakieś, ale jeżeli to są zmartwienia, problemy, troski, kochani, jakaś sytuacja ciężkości wam w życiu, to faktycznie może was to przytłoczyć i przygnieść. Kochani, co niektórzy stwierdzą, pierdziele, to wszystko trzasną drzwiami i pójdą ochłonąć. Oby nie za daleko, kochani, bo karta pokazuje sytuację, w której um, dana osoba, kochani, spakowała swoje manele całkowicie w walizki i poszła w cholerę, tak? Czyli krótko mówiąc, że ktoś mówi, pierdzielę to wszystko, biorę swoje manele, spieprzam stąd. Ale oczywiście, kochani, nie idźmy aż tak daleko, że to się akurat jutro stanie, że ktoś tymi drzwiami trzaśnie, weźmie torbę, słuchajcie, jakieś tam swoje szpargały, lokówkę do włosów i e, proszę was, tutaj no, pójdzie sobie po prostu gdzieś tam, tak, wyprowadzi się. Nie mam tego na myśli, ale może to jest taka, taka jakby tendencja do tego, weź, e, może w, w pewnym momencie, kochany, zrzuć z siebie ten ciężar, e, trzaśnij tymi drzwiami, idź, ochłoń, wyjedź gdzieś, pobądź chwilę bez tych wszystkich trosk i kłopotów. Co zmierza w kierunku strzelca? Podejrzliwość. Strzelec, moi drodzy, uruchomi, że tak powiem, nos do ziemi i będzie węszył. To znaczy, no oczywiście możecie mieć taką tendencję do nieufności, do nieszczerości, do podejrzliwości, do podpatrywania, do sprawdzania, do kontrolowania czegoś, czegoś, kogoś. Um, nie mam bladego pojęcia co. Będziecie gdzieś knuły, będziecie coś e, dowiadywać się pokątnie, będziecie żyć jakąś plotką czy plotkami. Krótko mówiąc, ja mam takie wrażenie, drogie strzelce, że was coś będzie nie do końca wam pasowało i też tudzież, moi drodzy, gdzieś dawało wam mocno do jakby się we znaki taka sytuacja, no nie mogę do końca być spokojna czy spokojny, no coś mnie tutaj męczy. Innymi słowy, coś mi tutaj no nie pasuje, tak? Jakby taka sytuacja, że no czuję podskórnie, że coś tu kuźwa jest nie tak. Ja muszę to wywęszyć, ja muszę się dowiedzieć, ja muszę, kurde, uruchomić myślenie. To jest jakby coś na ten styl. Chyba oczywiście, że kochani, ktoś w waszym kierunku przyjdzie z jakąś ciekawą plotką na temat Zośki, Kaśki i Piotra i powie, ty słuchaj, a ja wiem, a ja słyszałam. Więc jakieś plotki mogą do was dotrzeć i dać wam głęboko, kochani, do myślenia. Co zmierza w kierunku koziołka?
Do koziołka przychodzi okres, okres, czas zwycięstwa, kochani, triumfu, pomyślności, potoczenia się spraw zgodnie z tym, jak sobie tego koziołek życzy czy chce. Tadam, udało się, tak? Mamy, mamy sukces, mamy po prostu jakby jakaś sprawa, czy tam powiedzmy jakaś sytuacja, na której koziorożcowi zależało, żeby poszła zgodnie z planem, tak, pójdzie zgodnie z planem. Wszystko ułoży się tak, że będziecie mogły mieć poczucie, no w sumie dobra, no wszystko się ułożyło, jest gitara, możemy sobie pójść na wino i uczcić tą, ten, ten cały biznes. Może Wam, kochani, ktoś dzisiaj coś powiedzieć, gdzieś w jakiś pewien sposób Was docenić, skomplementować, powiedzieć, że coś zrobiliście dobrze, wyróżnić Was. Um, nawet może chłop Wam powiedzieć, o kochana, jaki Ty dzisiaj dobry obiad ugotowałaś, tak? Ja tak mówię na marginesie. Ale widać to ewidentnie, że jest tutaj jakieś takie zadowolenie z czegoś albo właśnie przekazanie Wam jakiejś gratulacji, bo coś zostało dobrze koziorożce zrobione. Co zmierza w kierunku wodnika? Oh my God, a wodnik sobie siądzie i powie, dobra, czas popłakać, trzeba po prostu usiąść, czy tak powiem, i powylewać łzy, kochani, w poduszkę, w rękawy, w co by tam nie było, ale wodnik będzie, kochani, w stanie depresyjnym z jakiegoś względu, z jakiegoś powodu. Z powodu takiego, kochani, że ma bardzo dużo czarnych myśli, czarnych scenariuszy, widzi wszystko w negatywach, widzi wszystko w czarnych kolorach. Być może ma wokół siebie osoby, które również w jakiś sposób potęgują ten stan, albo ich czyny, ich słowa potęgują ten stan. Gdzieś te skłębione czarne myślenie, te czarne wizje, scenariusze, lęki, obawy, cudawianki piętrzą się nad głową wodnika i wodnik, krótko mówiąc, nie wytrzymuje w ciągu dnia i mówi, dobra, to wiecie co, to ja sobie może pójdę i troszeczkę oczyszczę oczy. No i krótko mówiąc, idzie sobie popłakać. Nie naśmiewając się absolutnie z tego, ale kochani, nie, no nie, no nie, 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 nie tędy droga, bo jak będziemy płakać, kochani, to doprowadzimy się do takiego stanu, w którym nie dźwigniemy się z dna, z dna studni. Jeżeli jest coś, jeżeli jest coś złego, drogie wodniki, w waszym życiu, to krótko mówiąc, karta radzi, weź to wszystko przegnaj w cholerę. Jeżeli ty widzisz, że coś się nie rozwija, coś ci nie daje szczęścia, coś idzie nie tak jak trzeba, no to nie wiem, jeżeli są takie rzeczy, które ty możesz przegonić, to po prostu przegoń. Natomiast tam, gdzie ty możesz coś zrobić i musisz coś zrobić, no to musisz znaleźć siłę na to, tak? Płacząc, tej siły nie znajdziesz. Ale widać ten stan, w którym wodnik może, kochani, no niestety troszeczkę dzisiaj sobie popłakać i pozamartwiać się. Co zmierza w kierunku rybki? Ryba będzie optymistycznie patrzyła do przodu, będzie czegoś chciała, może coś będzie chciała uskuteczniać, coś zrobić. Gdzieś ma coś na horyzoncie i jest gotowa do zrobienia czegoś. Gotowa do wyjścia, gotowa do podróży, gotowa podjąć plany, gotowa na to, żeby ruszyć naprzód z czymś albo z jakąś sytuacją, albo no nie wiem z czym. Ale jest taka gotowość. Tak, jestem gotowy, tak, jestem gotowa, żeby ruszyć do przodu, żeby optymistycznie patrzeć E, słuchajcie, w przyszłość. Bardzo dobrze, bo wy tutaj, ale to jest na razie taka gotowość. Wiecie co, ja nie mówię, że wy jutro założycie buty i po prostu pobiegniecie do przodu. Ha, lecimy, bo ja już tam czegoś chcę. Tylko ja bym powiedziała, że będziecie ochoczo nastawieni na pewne zmiany, na pewne plany, na pewne pomysły, koncepcje, patrzenie optymistyczne w przyszłość i w was narośnie taka gotowość do tego, że jest to możliwe, realne do wykonania. Tyle, moi kochani. Proszę zdać znać w komentarzach, czy się tutaj to jakoś, w jakiś sposób, kochani, podoba, czy się nie podoba, żebym ja wiedziała, do kogo ja gadam i czy dobrze gadam i czy w ogóle ma to jakiś sens. A ja oczywiście wszystkim życzę, kochani, przecudownego dnia. Buziaki.